Witam Ciebie w kolejnym materiale wideo. W tym materiale wideo chciałbym pokrótce odpowiedzieć na pytanie, które często się pojawia: skąd czerpać wiedzę na temat diety ketogenicznej, na temat ketozy. Zapraszam do oglądania. Jeżeli chodzi o dietę ketogeniczną, pamiętaj o tym, żeby w pierwszej kolejności zachować w tym wszystkim jakieś tam wyważenie i to, co często powtarzam, nie wpadać w skrajności, nie popadać w takie stany, które będą powodowały, że po prostu będziesz fanatykiem diety ketogenicznej, a jakakolwiek dyskusja na poziomie merytorycznym nie będzie miała miejsca z racji tego, że będzie to uruchamiało u Ciebie lawinę emocjonalną. Natomiast przechodząc do rzeczy, odpowiadając konkretnie na pytanie, z jakich konkretnie źródeł korzystać, jeżeli chodzi o dietę ketogeniczną. Otóż, uwaga, w pierwszej kolejności być może wymieniłbym źródła polskie, które to są dostępne. Oczywiście niebawem, mam nadzieję, pojawi się też i moja książka, natomiast póki co, jeżeli chodzi o książkę Dawida Dobropolskiego, to jest książka bardzo dobrej jakości, książka Ketoza, no i druga książka w tandemie autorstwa Dawida to Siła Zimna, czy Zimna Siła. To są rzeczy, które warto by było od samego początku przestudiować, opanować. Kolejną rzeczą, jeżeli chodzi o polskojęzyczne źródła, no to cóż, terapia ketonowa po pierwsze, Bruce Fife, dalej przepisy diety ketogenicznej. I teraz z tych pozycji jeszcze poleciłbym Tobie coś takiego, jak na przykład Twój drugi mózg, coś na temat jelit, mikrobiomu, temat, który może być związany i oczywiście jest związany z dietą ketogeniczną, ale nie wprost i nie w sposób bezpośredni. Na pewno tego rodzaju wiedza Ci się zdecydowanie przyda. Kolejna pozycja, która się pokazała w języku polskim, dieta ketogeniczna w walce z rakiem, plan leczenia terapią ketogeniczną. To jest pozycja równie wartościowa. Warto by było sobie ją przyswoić, bynajmniej przejrzeć, zobaczyć, co tam wartościowego możesz z niej wyciągnąć. No i to są w zasadzie stricte książki związane z dietą ketogeniczną. Jeszcze jedną pozycją, z którą bym polecał, to dieta keto pod lupą. To jest również ciekawa pozycja o bardzo przekrojowym autorstwie. Pojawia się tam wiele autorytetów w dziedzinie wiedzy na temat diety ketogenicznej, w związku z tym warto ją po prostu polecić. No i kolejna sprawa.
Książki takie, powiedzmy, w języku polskim, może za chwilę do nich przejdę. Natomiast jeżeli chodzi o źródła anglojęzyczne, no tutaj mamy do dyspozycji zdecydowanie więcej źródeł. Tych książek jest zdecydowanie więcej i tych książek po prostu jest całe, całe mnóstwo. Od tutaj chociażby na samym początku chciałbym Ci polecić portale takie jak NCBI, jak chociażby PubMed. To są strony, gdzie znajdziesz mnóstwo badań naukowych. Na YouTubie masz takie kanały jak dr Berg, Thomas DeLauer, Dave Palumbo. To są osoby, które są związane z dietą ketogeniczną, czy też dr Hyman, który być może z ketozą ściśle nie jest związany, ale też bardzo ciekawe argumenty przytacza, oczywiście popierając je badaniami naukowymi. Także tych źródeł, zauważ, w języku angielskim jest bardzo, bardzo dużo. Jeżeli chodzi o takie stricte sportowe źródła, ja tutaj chociażby mógłbym przytoczyć takich źródeł dosyć sporo. Jeff Volek, Stephen Phinney, czyli dwie ikony związane z dietą ketogeniczną. The Art and Science of Low Carbohydrate Performance, czyli coś dla sportowców, jeżeli chodzi o pogodzenie diety ketogenicznej w sporcie. Kolejna sprawa, tą książkę już chyba pokazywałem, Ketotarian, czyli podejście związane z tym, że ketoza może również być w wydaniu wege czy też wegetariańskim. Ciekawe przepisy. Tutaj bardzo fajna książka, dosyć ciekawe wyjaśnienia pewnych rzeczy w bardzo, bardzo prosty sposób. Widzisz, Amerykanie mają taką fajną tendencję upraszczania wielu rzeczy, co oczywiście ułatwia przyswajanie wiedzy na różne tematy. Kolejna kwestia, to chociażby poleciłbym Ci pozycję tego człowieka. To jest człowiek bardzo znany w kręgu paleo i diety ketogenicznej, Mark Sisson. Facet już ma swoje lata, dosyć dużo zrobił w tym kręgu i naprawdę fajne, ciekawe książki w swoim gdzieś tam swojej twórczości stworzył. W związku z tym również ciekawe, ciekawe lektury. No i książki już, gdzie będziemy szli w stronę taką stricte naukową. No i tutaj coś, o czym już wspominałem, Biohackers Handbook. Zauważ, biohackerzy coraz częściej interesują się dietą ketogeniczną, ponieważ ona wspomaga wydolność psychofizyczną. No i te zdolności poznawcze zdecydowanie są lepsze z kilku względów, jeżeli chodzi o dietę ketogeniczną dla osoby takiej, która na przykład całe życie zasilała się cukrem. Gdy mówimy o nauce, no to cóż, przechodzimy do klasyki. W języku polskim Biochemia Harpera to jest coś, co wydaje mi się jest bardzo ciekawie podane. Wiesz, to jest oczywiście mój w pewnym sensie konik, w związku z tym ta książka naprawdę do mnie przemawia od wielu, wielu lat, ale to jest stricte medyczna książka. Tutaj, no oczywiście, tego rodzaju książki jak Atlas Anatomii Człowieka. Widzisz, wiele mam podręczników medycznych, no i coś, co na przykład jest najświeższą moją książką, jeżeli chodzi o taki podręcznik biochemiczny, no, czyli To, co widzisz, piąte wydanie medycznej biochemii. Bardzo dobra pozycja. Im świeższe te książki, tym lepiej, ponieważ jak sam wiesz, badań naukowych jest coraz więcej, szczególnie za granicą, gdzie tam jest większość funduszy. No i to, co mógłbym Ci polecić, oczywiście pomijając różnego rodzaju podręczniki medyczne, to coś, co być może pozwoli Ci rozumieć bardziej Twoje wyniki badań krwi. Książka, co prawda, swoim gabarytem nie zachęca, bo ma bodajże przeszło 800 stron, natomiast jest naprawdę wyczerpującym kompendium odnośnie interpretacji wyników badań krwi. Ciekawa rzecz, tak naprawdę możesz dowiedzieć się bardzo wiele na temat swojego własnego organizmu. No i na sam koniec chciałbym Ci wspomnieć o dwóch bardzo ważnych źródłach, takich jakimi są po pierwsze Twój organizm. Pamiętaj, że każdy organizm jest inny i to Ty musisz ciągle zwracać uwagę na sygnały, jakie wysyła Ci Twoje ciało w momencie, kiedy konfrontujesz je z czymś takim jak dieta ketogeniczna. Zwróć uwagę, co Ci pasuje, co Ci nie pasuje, czy aby na pewno dieta ketogeniczna Ci pasuje, czy być może pasuje Ci coś innego. To są pytania, które sobie trzeba odpowiedzieć. No i ostatnie źródło, które chciałem przytoczyć, to przede wszystkim adwersarze i przeciwnicy diety ketogenicznej. Widzisz, pokazałem Ci, a nie wiem, czy Ci pokazałem Ci kiedyś być może taką książkę Żywienie w sporcie. Tutaj o diecie ketogenicznej jest bardzo mało. Natomiast wiesz, lubię takie źródła uzupełniać, takimi źródłami uzupełniać swoją wiedzę. Dlaczego? Dlaczego od przeciwników diety ketogenicznej? Ponieważ, tak jak mówiłem, nigdy nie będę próbował być fanatykiem, jeżeli chodzi o dietę ketogeniczną, zdając sobie sprawę i mając szacunek do każdego organizmu, gdzie każdy może zupełnie inaczej zareagować na dietę ketogeniczną, to po pierwsze. Po drugie, pamiętaj o tym, że bardzo wskazaną, wydaje mi się, rzeczą, szczególnie na gruncie naukowym, jest to, aby mieć otwarty umysł i umieć rozmawiać z ludźmi, którzy mają zupełnie inny pogląd, odmienny od ciebie, bo w cokolwiek nie wierzysz, pamiętaj, że istnieje prawdopodobnie duża część ludzkości, jak nie większa, która wierzy w coś zupełnie innego i to jest rzecz normalna. I żeby mieć cały czas dystans do tego, warto by przestudiować takie źródła, jak chociażby zerknąć do człowieka takiego jak Layne Norton, który uważany jest za adwersarza diety ketogenicznej, ale wcale nie jest przeciwnikiem, on po prostu nie lubi bzdur na temat diety ketogenicznej i trzyma się nauki. Jest doktorem związanym z biochemią i medycyną sportową, w związku z tym jest autorytetem. I cóż, no myślę, że wiele takich osób, którzy wypowiadają się sceptycznie na temat diety ketogenicznej, mogą również wnieść coś dobrego w odniesieniu do Twoich zasobów wiedzy, ponieważ trzeba mieć umysł cały czas otwarty i być może uzupełniać swoją wiedzę o rzeczy, które być może będą w komplecie stanowiły całość tego, co pozwoli Ci w pełni wykorzystać możliwości diety ketogenicznej właśnie w Twoim przypadku, który, jak będę powtarzał cały czas, jest przypadkiem indywidualnym, nietypowym, specyficznym. I o tym należy pamiętać. Jeżeli chodzi o źródła, wydaje mi się, że mniej więcej wyczerpałem to, z czego czerpię w głównej mierze. Tych książek mam zdecydowanie więcej, nie chcę się zawalać tutaj tytułami, które być może niewiele wniosą dobrego i wprowadzą pewnego rodzaju chaos, natomiast tego rodzaju podstawy mógłbym Ci polecić jako dla osoby, która być może zaczyna albo kontynuuje, bądź też chce rozwijać swoją wiedzę na temat diety ketogenicznej. Serdecznie Cię pozdrawiam, wspaniałego dnia, miłego czytania, miłej lektury, trzymaj się, cześć.